Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i widzimy się znowu po raz kolejny w wyprzedaży. W wyprzedaży mojej szafy. Wiecie, że co jakiś czas dla Was nagrywam takie właśnie wideo, także przechodzimy od razu, słuchajcie, do pokazywania rzeczy. Zacznijmy sobie od e, takiego bardzo grubego, słuchajcie, sweterka w przepięknym kolorze. To jest taki mm, żywy pomarańcz, jakby pomarańcz z czerwienią połączony. On ma tutaj takie frędzelki. Na rękawach ma takie tutaj miejsce na paluszka, zobaczcie. Nie wiem, czy tak mi się to uda zrobić. Że kiedy zakładacie, to tutaj macie, wybieracie sobie w sumie, które miejsce jest miejscem na palca, żeby sobie tak po prostu nosić. Wtedy jest tutaj też cieplej w ręce. On się nadaje i na zimę, i na wiosnę, i na jesień, bo można go nosić też po prostu tak o samemu sobie. On jest dość duży. Myślę, że będzie na S K, M K wyglądał tak oversize'owo. L K, X L K, dwa razy X L K, może nawet trzy razy X L K, bo on jest naprawdę, zobaczcie, spory, a jeszcze do tego jest elastyczny. Widzicie, on się bardzo, bardzo rozciąga. Jest taki dziergany, dziurkowany. Bardzo ładny sweterek. Taki na styl, on jest kokomore i on kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to jest też, słuchajcie, ta hurtownia co Esperanto. O, tak wygląda. Także taki bardzo duży, luźny sweterek dziergany, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kawał takiego naprawdę porządnego swetra luźnego. E, dalej mamy bluzę, słuchajcie, bluzę, to jest mój w sumie niedawny zakup, ale dla mnie jest ona troszkę przyduża. Ja aż takiego po prostu chyba oversize'u nie lubię. Ja dostawałam od Was pytania na YouTubie właśnie, skąd jest ta bluza, skąd jest ta bluza. To jest bluza z by o lala i ona kosztowała dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Bardzo gruba. Naprawdę ona od spodu jest na takim, widzicie, misiowym polarku. Ocieplana. Tutaj macie metkę by o lala. Kolor jest taki, w rzeczywistości jest mniej intensywny. Wydaje mi się, że ładniejszy niż tutaj w kamerze. Jest to bardzo duża, taka oversize'owa bluza. Zobaczcie. Zobaczcie, jak ona jest duża. I po bokach jest, to jest kangurka, ma y, kieszenie i ona jest tak po bokach tutaj puszczana, także że Was jakoś tam nie opina, tylko tak jest luźna na brzuchu, czy to dla kobiet w ciąży, czy panie nawet w większym rozmiarze mogą sobie to po prostu kupić, bo ona jest taka luźna naprawdę. Tutaj na tej kangurce ma logo by o lala.
I tą bluzę sprzedaję za dwieście trzydzieści złotych. Ja ją na sobie miałam może z dwa razy. Ja też trochę teraz jeszcze <clears throat> schudłam i już w ogóle tak się, wiecie, nie czuję aż w oversize'ach. To to jest ta właśnie, ona jest tak o trochę przód ma krótszy, tył ma taki dłuższy jeszcze. dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, jeżeli któraś z Was byłaby zainteresowana. E, dalej, co tu mamy? Ten cardigan. Też taki, też taka podobna sytuacja jak w tym pomarańczowym sweterku, że on jest podobny styl. Widzicie, też takie frędzelki. Też jest taki dziergany, dziurkowany. Nie jest długi, także jeżeli dla niskiej osoby to fajnie właśnie. sto dwadzieścia pięć złotych, on jest nowy. Też właśnie idealny już teraz na wiosnę. Do zarzu-, do zarzucenia po prostu nawet jako ochry-, okrycie wierzchnie. Ojojoj. Dalej mamy bluzeczkę, słuchajcie. Bluzeczka jest by Me. Rozmiar to jest L K. I to jest też taka klasyczna beżowa bluzeczka. Do niej w zestawie jest taka broszka C C. Ją można sobie przypiąć gdziekolwiek byście chciały. Tak ona wygląda, broszka C C. Cena tej bluzeczki to sześćdziesiąt pięć złotych. Czy tak po prostu do noszenia samodzielnie ze spodniami, czy, czy pod spód do jakiejś marynarki. Kolor taki beżowy, klasyczny, myślę, że w większości osób pasujący. Dalej mamy spodnie. Spodnie są też ze sklepu By Me i mają taki kolor, one teraz leżały w, w reklamówce i się trochę pomiotły. E, czekolada. Mają taką ładną bajerkę z boku. Tutaj są takie złote guziczki. Też taki sam złoty guziczek jest właśnie tutaj. Spodnie są z wysokim stanem. To jest eleczka. One są elastyczne, zobaczcie. Ciągną się, nawet tutaj zobaczcie w biodrach. Sporo się też ciągną. Jeżeli macie węższą talię, a więcej w pasie, to jak najbardziej. Taka czekolada. One były bardzo, bardzo popularne. Te spodnie były na nie naprawdę szał, szczególnie właśnie na ten kolor czekoladowy. I na końcu mają zameczek. I te spodnie sto dziewięć złotych, rozmiar L. Firma By Me, polska marka. W sumie bardzo ładny zestaw. Beżowy, beżowa bluzeczka z tą brązową, z tymi brązowymi spodniami. Kolejna rzecz to bluza, słuchajcie. Kolejna bluza, tym razem na M-kę, bo to jest M-ka z metki.
I to jest bluza Adidasa, czarna, taki materiał, nie wiem jaki to jest materiał, jakiś poliester, Adidas M K. I tak, ona prezentuje się tak. To jest bluza ze stójką, na, na zamek zapinana pod samą szyję. Tutaj ma takie troczki na końcu właśnie logowane znaczkiem Adidasa. To jest M K, kosztuje siedemdziesiąt złotych. Tutaj ma na rękawie te trzy czarne paski i one są przeszywane taką połyskującą nitką. Nie wiem, czy to widać, bo na czarnych jest słabo widać. I na samym dole jeszcze jest, ma taką, to można wiązać, nie trzeba, żeby sobie tutaj po prostu przewiązać. Czyli taka właśnie, o, czarna bluza Adidasa, cena siedemdziesiąt złotych, emeczka, aha, ona ma tutaj kieszonki gdzieś na wysokości talii. Dalej, co tu jeszcze mamy? To płaszczyk. Czy macie teraz chrzciny, komunię na wiosnę właśnie, taki elegancki, beżowy płaszczyk. Wyciągnę może z tej folii, bo nie widać dobrze. Płaszczyk jest właśnie nowy, jak widzicie, jeszcze cały czas w folii. To jest polski producent Edan. Edan się jak gdyby specjalizuje w ogóle w takich eleganckich ciuchach, marynarkach i tak dalej. Mm, rozmiar z metki to jest czterdzieści dwa, ale L K też może to sobie wziąć. Zapinany jest tutaj na takie dwa guziczki, takie same ładne złote, e, ozdobne guziczki ma na, e, właśnie na rękawkach. Tutaj ma wszyte poduszeczki, także jeżeli macie taki okres jakiś teraz komunijny, chrzciny, to na pewno Wam się przyda, a cena jest bardzo fajna, bo tylko sto trzydzieści dziewięć złotych. To połowa, bo on kosztował dwieście osiemdziesiąt. Także no, myślę, że bardzo fajna cena. Szczególnie, że zaczy-, one będą dopiero takie rzeczy teraz wchodziły właśnie na wiosnę, także wszędzie raczej będą takie wysokie ceny tych płaszczyków, tym bardziej polskiej produkcji, no to już w ogóle. Dobra, i tutaj mamy chyba to. Tak, i teraz lecimy dalej. Kolejny sweterek, to jest, słuchajcie, sweterek taki, e, golfik, fuksja. On jest pod szyję. On nie ma żadnego ściągacza, czyli jest tutaj luźny na brzuchu. Przy rękawach ma takie trzy ozdobne guziczki, takie perłowo-złote. Jest perełka, a po prostu dookoła jest złoty. Cena tego sweterka to osiemdziesiąt dziewięć złotych. No tu możecie tak nosić, tak, czy tak jakoś luźniej ten golf, czy właśnie tak wywinięty, czy jeszcze bardziej można go sobie wywinąć, jak nie lubicie aż tak wysoko wtedy. I on tak właśnie wygląda. Też taki piękny kolor, jak i ta bluza.
osiemdziesiąt dziewięć złotych, też jest bardzo, bardzo, słuchajcie, elastyczny. Rozciąga się, to taki sweterkowy prążek. I dalej, co tu jeszcze mamy, co zostało mi <clears throat> z poprzednich wyprzedaży. To są spodnie takie gumy, bardzo elastyczne. To możecie sobie brać na L-kę, na X L-kę. Nie wiem, może nawet dwa razy X L-ka by wyszło. No może nie, bo tutaj jest, widzicie, guma w pasie. One całe są bardzo takie gumowe. Kolor jest khaki, to jest taki milutki zamszyk. Cena tych spodni to pięćdziesiąt złotych i one są takie, widzicie, takie zginane, o takie, takie gniecione jak gdyby, nie? Takie gumy gnieciuchy. Sznurki właśnie do związania sobie w pasie. pięćdziesiąt złotych spodnie khaki. Tutaj mamy za dwadzieścia złotych taką bluzeczkę letnią żółtą. To jest prążek na ramionczkach takich falbankowych, zobaczcie. Na wakacje dwadzieścia złotych bluzeczka. dwadzieścia pięć złotych taka kamizeleczka z ćwiekami. Coś takiego. A tak z tyłu wygląda. M K to jest rozmiar tej kamizelki. Tutaj mamy e, neonowy, żółty z La Manuela, taki t-shirt za trzydzieści złotych. I on ma tutaj takiego czokera. O, coś takiego jest tutaj. To jest rozmiar uniwersalny, czyli tak S K, M K, L K by pasowało. No i zostało mi, słuchajcie, trochę butów. Sandałki, rozmiar trzydzieści dziewięć, wkładka dwadzieścia cztery i pół centymetra, dwadzieścia złotych sandałki. Dalej mamy mokasynki. Nie, to są espadryle. trzydzieści dziewięć rozmiar, wkładka dwadzieścia cztery i pół, cena trzydzieści złotych. To jest takie różowe złoto i złote ćwieki tutaj. Dalej cena trzydzieści pięć złotych, to już są takie różowe mokasyny z tutaj takim złotym elementem. Coś takiego. To też jest, to jest rozmiar trzydzieści dziewięć, wkładka dwadzieścia cztery i pół centymetra. Te są w ogóle w środku takie bardzo, bardzo mięciutkie, napompowane jak gdyby troszkę. I też za dwadzieścia złotych jeszcze takie szpilki beżowe. To jest w ogóle rozmiar trzydzieści sześć i niziutki tutaj macie obcasik za dwadzieścia złotych. No i jakbyście chciały, to po piętnaście złotych na lato już spodenki krótkie, beżowe, materiałowe, rozmiar L. Takie raczej mało elastyczne.
Dalej mamy spodnie pudrowy róż, one to jest taki gnieciący się trochę materiał. To też taka S K, M K, L K, bo to jest rozmiar uniwersalny, też piętnaście złotych. Tutaj jeansowe spodenki, rozmiar jest trzydzieści osiem z River Island, takie też za piętnaście złotych. Tutaj mamy taką spódniczkę, emeczkę z Bershki, azteckie wzory też za piętnaście złotych. No i ostatnie spodenki też za piętnaście złotych, to jest chyba czterdziestka. Gdzie to jest napisane? czterdziestka, czyli takie trzydzieści osiem, czterdzieści. Te takie mogą być nawet do czarnych rajstopek zakładane. Też piętnaście złotych te spodenki. Także, jeżeli jesteście czymkolwiek zainteresowane, najlepiej jeżeli robicie screena i wysyłacie do mnie wiadomości prywatnej, czy to na Instagramie, czy to na moim Facebooku. I tutaj, i tutaj, jeżeli wpiszecie KaraKorolla, to Wam wyszuka, ale oczywiście linki zostawiam Wam na dole w opisie. Też jeżeli jakieś rzeczy się już sprzedają, ja na dole w opisie wypisuję te rzeczy, że ta i ta rzecz jest już niedostępna. Także to tyle. Słuchajcie, zasady są też o tyle proste, że Wy do mnie piszecie, że chcecie to, to, to. Ja Wam mówię, czy dana rzecz jest dostępna, chociaż no z reguły ta w opisie, jeżeli nie ma jej wymienionej, to jest ona dostępna. Podaję Wam dane do przelewu. Hmm, Przesyłka trzynaście złotych do paczkomatu, szesnaście złotych kurier. Także od razu możecie mi też pisać, jaką formę wysyłki wybieracie. E, Robicie mi przelew na konto, wysyłacie potwierdzenie i dopiero w momencie, kiedy to potwierdzenie pojawia się na koncie, ta rzecz jest dla Was już, jest już Wasza po prostu. Ja wtedy, jak te pieniądze mi się zaksięgują już na koncie, robię wysyłki praktycznie na drugi dzień. Ja, ja codziennie w godzi-, o godzinie czternastej trzydzieści nadaję paczki, także tego dnia, którego przelew będzie na koncie, tego dnia już od razu wysyłam po prostu pieniążki. Też jak ktoś komuś się śpieszy, to może zrobić przelew natychmiastowy i wtedy te pieniążki są też mm, od razu. No dobra, no to chyba wszystko na temat zasad. To teraz zachęcam bardzo do kupowania. E, pozdrawiam i też słuchajcie, mam jeszcze mm, kilka takich rzeczy do domu, jakieś bieżniki, poszewki na poduszki, mm, takie maty na stół, y, trochę mam też lakierów hybrydowych z Madame Glam, które chcę sprzedać. Y, I jeżeli będziecie chciały sobie dobrać do paczki, to po prostu piszcie, żebym Wam jeszcze przesłała dodatkowo zdjęcia. Ja ich tutaj nie chciałam wkładać, bo tutaj jak gdyby chciałam tylko ciuchy, ale jeżeli ktoś będzie chciał dobrać coś do paczki, to po prostu piszcie, to wtedy podeślę Wam jeszcze zdjęcia, co tam mam dostępnego. Pa!